Zacznijmy na początku od omówienia tego, do czego służy w ogóle metoda Castigliano, czyli twierdzenie Castigliano, do czego my je wykorzystujemy. No i jaki jest efekt tak naprawdę obliczeń, które będziemy w tym kursie prowadzić. Daruję Wam jakieś tam wyprowadzenia całkowe, różniczkowe i tak dalej, i tak dalej, bo wiem, że <clears throat> z reguły do rozwiązywania zadań nie jest to Wam niezbędne. No aczkolwiek oczywiście wiadomo, że jeśli będziecie się uczyć na egzamin ustny na przykład, prawda, to takie rzeczy z wykładu sobie będziecie musieli gdzieś tam doczytać, prawda. Ja skupię się na praktycznej stronie jakby wykorzystania i zastosowania metody Castigliano, twierdzenia Castigliano. Zobaczcie, do czego używamy w ogóle metody Castigliano. Patrzcie, mamy belkę. Jakbym sobie tą belkę narysował w schemacie statycznym, to ona wygląda sobie w sposób taki. Pewnie tą belkę już widzieliście też na moich kursach dotyczących rysowania wykresów sił wewnętrznych, prawda? A myślę, że jak jesteście tutaj, oglądacie ten kurs, to kursy dotyczące wykresów sił wewnętrznych, które nagrywałem, nie są Wam obce. No i zobaczcie, i ta belka jest obciążona jakąś siłą skupioną P, prawda? No i co my wiemy? No my wiemy, że jakbyśmy sobie narysowali wykres momentów gnących dla tej belki, no to ten wykres momentów gnących będzie miał kształt mniej więcej taki. Czyli wiadomo, że tutaj, o, tutaj tak, to ta wartość maksymalna tego momentu gnącego, tutaj tak, 0 na początku i na drugiej podporze na końcu też mamy 0. Nie? I to jest wykres momentu gnącego, prawda? No i oczywiście też wiecie o tym, że ten wykres momentu gnącego, on w pewnym uproszczeniu pokazuje nam, jak ta belka się odkształci, ugnie pod wpływem zadanego obciążenia. Nie? No bo zobaczcie, no to też na logikę można sobie stwierdzić, że nasza belka, o, ugnie się w jakiś tam taki sposób, prawda? O, to jest mniej więcej kształt ugięcia tej belki pod wpływem obciążenia siłą P. No tu oczywiście jest ta wartość tego ugięcia maksymalnego, prawda? Tutaj pod tą siłą. O, tutaj mniej więcej jest to ugięcie maksymalne, prawda? Czyli ta wartość, gdzie belka, to miejsce, w którym belka ugięła się najwięcej. Nie? Nazwijmy sobie to jakieś tam o, omega, prawda? Punktu, jeżeli to jest punkt A na belce, to będzie ta omega punktu A, czyli ugięcie punktu A. Oczywiście użyłem symbolu omega, można użyć litery F, Y i tak dalej. O, to naprawdę nie ma żadnego znaczenia, prawda? Czasami jeszcze można dać omega Y punktu A, że jest to przemieszczenie, no bo to ugięcie to inaczej przemieszczenie, przemieszczenie pionowe, czyli wzdłuż osi Y. Też można sobie tak to określić. Teraz zobaczcie, no tu jest przykład takiej belki, to jest zdjęcie z badania laboratoryjnego, gdzie taka belka Tutaj akurat wykonana z betonu. No, pierwotny jej kształt, jakbyśmy sobie narysowali, to oczywiście był taki, prawda? Czyli tak, tak i tak. No i ta belka, jak widzicie, została obciążona, prawda? Została obciążona siłą, prawda? No i poprzez to obciążenie nastąpiło, poprzez to, że została obciążona, nastąpiło jej ugięcie. To też doskonale na naszym przykładzie widać, nie? Czyli pod tym obciążeniem belka się ugięła, nie? Czyli zobaczcie, tutaj, o, tutaj jest ten, można powiedzieć, kształt linii ugięcia, nie, prawda? O, naszej belki pod obciążeniem. No i może narysuję to innym kolorem, żeby było bardziej widoczne. No, żółto tak średnio widać. O, wezmę na niebiesko. Zobaczcie, to, o, to jest będzie lepiej widać. O, czyli mamy kształt, można powiedzieć, linii ugięcia tej naszej belki. I teraz zobaczcie, metoda Castigliano, ona będzie służyć do tego, żeby właśnie wyliczyć to ugięcie belki, czyli to przemieszczenie, prawda, w odpowiednim punkcie, prawda, w wybranym punkcie tak naprawdę, no bo twierdzenie Castigliano pozwoli nam na wyliczenie tego przemieszczenia, tego ugięcia belki w każdym dowolnym punkcie, prawda, czyli to jest nasze omega Y punktu A. No i dzięki twierdzeniu Castigliano my możemy sobie to ugięcie obliczyć, prawda? I teraz tak, w jaki sposób twierdzenie Castigliano działa i jak możemy to zrobić? No, działa w dosyć prosty sposób. Oczywiście <laughs> wzór nie jest taki prosty, jak go zapiszę za chwilę. Wzór twierdzenia Castigliano jest taki, że omega w punkcie I, czyli ugięcie w jakimś tam dowolnym punkcie, prawda, to jest pochodna cząstkowa, czyli to będzie dV po dPi. Czyli tak, pochodna cząstkowa czego? Pochodna cząstkowa energii sprężystej względem tej siły uogólnionej, prawda? Siła uogólniona, tak zwana wirtualna, to jest siła, którą my przyłożymy sobie do belki na kierunku szukanego przemieszczenia. Czyli jeżeli będziemy szukać przemieszczenia pionowego w punkcie A, to my przyłożymy sobie taką wirtualną siłę w punkcie A na kierunku pionowym. Oczywiście, gdybyśmy mówili o ramach, to mielibyśmy jeszcze przemieszczenia poziome, prawda? Czyli gdybyśmy szukali w ramie przemieszczenia poziomego, no to wtedy siłę tą wirtualną przyłożymy na kierunku poziomym, prawda? No i później jak sobie policzymy funkcję momentów, prawda, przemnożymy te funkcje momentów przez pochodne cząstkowe i wycałkujemy, prawda, co będziemy oczywiście robić dokładnie za chwilę w przykładach, to otrzymamy wartość albo przemieszczenia, albo oczywiście również kąta obrotu, bo my również poza przemieszczeniami pionowymi, poziomymi za pomocą twierdzenia Castigliano możemy liczyć kąt obrotu. Kąt obrotu, czyli zobaczcie, oprócz tego, że ten nasz punkt się tutaj przemieścił, to zobaczcie, on się też obrócił, no bo jeżeli narysuję sobie styczną do belki przed ugięciem, prawda, to jest ta styczna, może też kolor wezmę jakiś, o, taki, to jest styczna tuż przed ugięciem, czyli bez obciążenia, czyli to jest powiedzmy sobie linia pozioma, a to jest styczna do tego punktu po obciążeniu, prawda, czyli po przemieszczeniu punktu. No to zobaczcie, między tymi dwoma stycznymi powstał co? Powstał kąt, prawda? To powstał kąt obrotu, czyli ta styczna w tym miejscu jest obrócona względem stycznej po obciążeniu o jakiś tam kąt, prawda? I ten kąt to będzie nasze, możemy nazwać sobie omega, omega prim, prawda? Niektórzy nazywają po prostu phi, o, można nazwać phi. Tak samo tutaj zamiast omega y można nazwać sobie f y punktu A. To po prostu kwestia już tak naprawdę nomenklatury i nazewnictwa, w zależności od uczelni, od wykładowcy, inaczej się to nazywa. Czyli jeszcze raz podsumowując, twierdzenie Castigliano służy nam do, pierwsza rzecz, do wyliczania przemieszczeń pionowych i poziomych, czyli de facto, jeżeli mamy belkę, to do liczenia ugięć, czyli ile przemieścił się dany punkt w pionie albo w poziomie, oraz do liczenia kątów obrotu, czy tak zwanych kątów ugięcia, czyli ile dany punkt się obrócił względem położenia wyjściowego, czyli tego przed momentem, w którym przyłożyliśmy obciążenie. No i to są bardzo ważne rzeczy. Dlaczego? Ponieważ wszystkie te metody, które służą do liczenia ugięć, są to metody, które jak gdyby w budownictwie, w ogóle w wszelkich naukach technicznych wykorzystuje się do liczenia tak zwanego stanu granicznego użytkowalności. Co mam na myśli stan graniczny użytkowalności? No, prosty przykład. Wyobraźcie sobie, że to jest ławka w parku, prawda? Ławka w parku oparta na dwóch podporach, prawda? No i waszym zadaniem jest tą ławkę zaprojektować. Co mam na myśli zaprojektować? No to tak dobrać <laughs> deski do tej ławki, mówię już tak naprawdę kolokwialnie i prosto, tak dobrać grubość desek, że na przykład dla założonego obciążenia, czyli nie wiem, siądziecie wy, wasze dwie ciocie, i wasi koledzy i koleżanki, czyli powiedzmy sobie tam 6 osób, czyli dla obciążenia 6 osobami ławka się nie złamie, prawda? No to musicie tak dobrać tę grubość desek, żeby ta ławka się nie złamała. No i załóżmy, że wykonaliście jakieś tam obliczenia, które pozwoliły na to Wam, że ustaliliście sobie niezbędną grubość tych desek, które trzeba kupić i przymontować do tych dwóch podpór. No i zamontowaliście sobie te deski. Oczywiście obliczenia powiedziały, że przy tej grubości desek, przy tym przekroju tych desek ławka się na pewno nie złamie, czyli nie ulegnie zniszczeniu. No i okej, prawda? Przykręciliście deski i teraz tak. Przychodzi cała rodzinka, wszyscy siadają na ławce, te osoby, które żeście przewidzieli, że mają siąść. No i nagle się okazało, że okej, ławka się nie złamała, nie zarwała, wszyscy siedzą dalej, ale ławka w środku rozpiętości ugięła się o 35 cm. Czyli ciocia wpada na ciebie, ty wpadasz na ciocię. <laughs> Generalnie słabo, prawda? Czyli tak, belka jest nośna, ona obciążenia przenosi, ponieważ katastrofa nie nastąpiła, ona się nie złamała, aczkolwiek nie jest użytkowalna, prawda? No bo przy takim ugięciu dużym użytkowanie tej belki jest praktycznie niemożliwe. Tej ławki, tej belki jest niemożliwe. I to jest właśnie tak zwany stan graniczny użytkowalności, czyli poza tym, że my projektując musimy założyć, że musimy tak dobrać przekrój tej deski, żeby ona się nie złamała, to jeszcze musimy przyjąć sobie założenie tak zwanego dopuszczalnego ugięcia. Czyli musimy założyć sobie, że ugięcie centymetrowe na przykład, albo dwucentymetrowe jest dla nas akceptowalne, ono nie spowoduje <clears throat> pogorszenia właściwości użytkowych tej ławki, ale już na przykład ugięcie rzędu 15 cm będzie niedopuszczalne. I wtedy poza tym, że projektujemy na stan graniczny nośności, czyli projektujemy tak, żeby ławka się nie złamała, to jeszcze musimy zaprojektować tak, żeby nie ugięła się więcej niż wartość dopuszczalna. Dlatego te wszystkie metody dotyczące liczenia ugięć są ważne, prawda? Ważne, ponieważ one generalnie w budownictwie i w większości nauk technicznych są w procesie projektowym wykorzystywane. To myślę, że tyle tytułem wstępu. Przechodzimy do konkretnych zadań obliczeniowych, w których będziemy liczyć ugięcia i kąty obrotu w różnych belkach.